Witam, to Aristejo. Intro z nudów zrobił Fael i chwała mu za to. Tak, w dniu dzisiejszym zaczniemy nowy cykl zajmujący się grą King's Bounty Wojownicy Północy. No cóż, nie przedłużajmy. Nowa gra. Viking Skald Wróżbita. Ja osobiście wolę jednostki magiczne i tak sobie myślę, że to właśnie wybiorę. Imienia nie mogę zmienić. Przydomek mogę. Ale nie będziemy nic tutaj robić. Natomiast tu... Mogę zostać królikiem. Aha, poziom. W sumie ja dopiero poznaję tę grę, więc może zostawmy tak jest. W tym odcinku nie zamierzam toczyć potyczek, raczej skupię się na poznaniu fabuły. No i zobaczymy, co też takiego jest w sklepie. Eryk. Hej, słabiaku. Słyszałeś wieści? Ojciec szuka silnego wojownika, który poprowadzi wojska przeciw nieumarłym. Zgaduję, że się zgłosiłeś. Zgłosiłbym się, ale jestem przyszłym królem i na moich barkach spoczywa los ludu. Nie mogę narażać się na takie ryzyko. Poza tym ja już dokonałem w życiu mężnych czynów, podczas gdy ty wciąż bawisz się żołnierzykami. Nie bądź taki pewny siebie, Eryku. Ktoś inny mógłby pokonać nieumarłych. I to on, nie ty, zostałby królem. Pomyśl tylko.
Dzień nie zaczął się dobrze. Spotkany rano starszy brat Eryk ciągle chełpi się rychłym objęciem tronu. Ze zwyczajowym sarkazmem wspomniał, że twój ojciec, Tormund Dziki, szuka godnego wojownika, który powstrzyma najazd nieumarłych. To twoja szansa na zdobycie sławy i szacunku innych mężów. Dziennik zadań został zaktualizowany, więc pomów z królem Tormundem Dzikim o najeździe nieumarłych. I zadanie główne Nordling. Odeprzyj nieumarłych atakujących Nordling. Zapewne tatusia spotkamy w zamku. Tak to bywa, jak się jest królewiczem. Witaj, Olafie. Co cię tu sprowadza? Słyszałeś, że szukam dzielnych wojowników? Witaj, ojcze. Tak, Eryk powiedział. Tak, widzę po tobie, że znów naigrywał się z ciebie. Ale co mogę zrobić? Postawić go do kąta. Jesteście już obaj dorośli. Nie, sam musisz sobie z nim poradzić. Dobrze wiesz, że miecz jest tym mocniejszy, im ciężej pracuje nad nim kowal. Przyjmij te zaczepki od swego brata jak uderzenia młota. Naucz się je tolerować, a staniesz się silniejszy. Ale Eryk mówi, że to on będzie po tobie królem. Byłoby o wiele lepiej, gdybym to ja nim został. A więc to o to chodzi. Wiesz, Olafie, bycie królem to o wiele więcej niż bycie synem króla. Musisz zdobyć sobie także szacunek żołnierzy. Eryk dowiódł, że jest go wart. Ale dam ci szansę zabłysnąć. Nordling stało się ofiarą straszliwego ataku. Pojawiają się coraz większe hordy nieumarłych, którzy powstają z grobów nawet za dnia. Idź pomówić z wróżbitą. Stary Runolf dużo wie o nieumarłych i może podsunąć ci jakiś pomysł, jak się z nimi uporać. Dobrze, ojcze, niedługo wrócę. Zaczekaj, chłopcze. Zatrzymaj rodowy amulet. Jest przekazywany w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie. Ja dostałem go od ojca, a on od swojego. Ten z kolei od swojego ojca i... No sam rozumiesz. Chciałem podarować amulet Erykowi, gdyż jest moim najstarszym synem i następcą, ale po wszystkich twoich trudach nie zawaham się oddać go tobie.
Noś go z honorem i pamiętaj o swych przodkach, którzy nosili go przed tobą. Amulet nosi nazwę Szał Walkirii. Pozwala wykorzystywać w boju wikiński szał. Nie mam jednak pojęcia, dlaczego nazwano go na cześć niebiańskich dziewic. Dziękuję, ojcze. Będę go nosił ku pamięci naszych przodków. Amulet ten od pokoleń jest przekazywany w twojej rodzinie z ojca na syna. Jego starożytna magia pozwala właścicielowi kierować własny szał przeciwko wrogom na polu bitwy. Noś go z dumą, dochowując szacunku swoim przodkom. Okej. Moja armia. Tu nic nie mogę więcej zatrudnić, tu też nic, tu też. 26 many. Złota mam 1000. Tu plus 2 do obrony, plus 1 do ataku. Wszystkich wikingów. I tu do obrony. Co by nie powiedzieć, mam za mało kasy. Cóż, zobaczymy, co też tu jeszcze fajnego może mnie spotkać. Może coś nowego powie? Czy tatuś pocieszył swojego biednego syneczka? Dał ci jakieś łakocie? Ha, ha, bardzo śmieszne, Eryku. Ojciec powierzył mi zadanie unicestwienia nieumarłych na naszej wyspie. Wyruszam natychmiast. Chcesz mi pomóc? Doprawdy? Chcesz więc pokazać wszystkim, na co cię stać, co? Cóż, nie jestem twoim stróżem. Gdy zęby nieumarłych wgryzą się w twoje ciało, a ty przybiegniesz z powrotem do domu z podkulonym ogonem, wtedy porozmawiamy. Jak chcesz, poradzę sobie bez ciebie. O, kasa. Tu jest coś zakopane. Kasa. Tu oczywiście możemy patrzeć na mapkę i wyłapywać gwiazdki. Aha, tutaj coś jest ukryte w Pieńku. O, i to zwiększy moje dowodzenie. Tu nic nie można załatwić. Tu można z kimś porozmawiać, ale wrócimy za chwilę. Tam też. To może to jeszcze. I kryształek. Tu nie ma przejścia, ale widzę, że trzeba będzie podpłynąć łódką. Tu nic. Tu jest statek. Oto piorun, drakkar twojego ojca. Właśnie przygotowuje się do podróży. Jego żołnierze uszczelniają pęknięcia na dnie i znoszą zapasy na pokład. Być może pewnego dnia to ty poprowadzisz Nordlingów w morze na wojnę, o której będą śpiewać pieśni. I może nawet na tym statku. Tu nic. No cóż, to porozmawiamy. Oj, tu jest chyba sklep. W kuźni jest niezwykle cicho, zwłaszcza jak na kuźnię. Wygląda na to, że kowal, wuj Guttorm, wyszedł. Jak on śmiał? Przecież ja chciałem coś kupić. No to nic, to jeszcze może w tym odcinku porozmawiamy z tym panem, wikingiem. Snorri Skórzano Porty. Witaj, Olafie, jak minął ci dzień? Ufam, że nie tak źle jak mnie. Czemuś taki smutny, Snorri? I gdzie jest Dori? Skoczył po piwo, czy coś? Nie wspominaj o tym zdrajcy w mojej obecności. Nie chcę o nim słyszeć. Co się stało? Odkąd sięgam pamięcią, byliście z Dori przyjaciółmi. Przyjaciele? Olafie, przyjaciele? Nazywasz go przyjacielem? Łotra, co ukradł mój magiczny amulet zrobiony z wilczych kłów. Mój amulet! Zrobił go mój dziadek, a ten tchórz Dori ukradł go i nie chce się przyznać. Oby spłonął w piekle. Zaraz, skoro się nie przyznał, to skąd pewność, że to jego sprawka? A kto inny mógł to zrobić? Osądź to sam. Ostatniej nocy wypiliśmy nieco piwa. Już ja znam to wasze nieco. Dwie beczułki, co? I to do ostatniej kropli?
Ledwo jeden antałek, mówię ci, nieco wypiliśmy. Wiesz co, Olafie, w ogóle to nie przerywaj. Tak czy inaczej, obudziłem się następnego ranka, co nigdy nie jest rzeczą prostą. I nagle zdałem sobie sprawę, że czegoś mi brakuje, amuletu. Och nie. A obok mnie leży ten drań, Dori, spokojnie sobie śpiąc. Obudziłem go więc i powiedziałem, żeby się nie wygłupiał i oddał mi amulet. A co on na to? Nazwał mnie błaznem, powiedział, że w życiu nie dotknął mojego talizmanu i znowu poszedł spać. Więc trzasnąłem go w ucho, żeby przestał udawać. O nie, trzaskanie Doriego w ucho to bardzo kiepski pomysł. Co ty powiesz? Podskoczył jak oparzony i mi oddał. Snorri ostrożnie dotyka podbitego oka. Faktycznie, nie ociągał się. No i się pokłóciliśmy, ale najgorsze, że wciąż zaprzecza, że ukradł mój amulet. Ta ropucha. Pozwól, że porozmawiam z Dorim, może mi powie więcej. Nie, no to wybierzemy pierwszą opcję, gdyż będziemy się starać pogodzić przyjaciół. Rozmawiaj z nim, jeśli chcesz. Tylko przekaż mu ode mnie, że jest łotrem i złodziejem i nie uważam go już za przyjaciela. No ja myślę, że akurat nie zaczniemy od przekazywania tych słów, jeśli chcemy ich pogodzić. Niedługo wrócę. Właśnie zajrzyjmy do dziennika. Snorri oskarża Doriego o kradzież. Pomów z Dorim rdzawym łańcuchem. Ciekawe. Nordling. Serdeczni przyjaciele Snorri Skórzanoporty i Dori Rdzawy łańcuch pokłócili się o zaginiony amulet Snorriego. Snorri twierdzi, że to Dori ukradł stary magiczny amulet jego dziadka i nie chce się do tego przyznać. Musi się dowiedzieć, kto ukradł amulet. Może jeszcze nie jest za późno, by pogodzić zwaśnionych druhów. Tak, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. W tym jeszcze zajrzymy do naszego bohatera. To rozumiem, gdyż gram w Nowe Światy i wiadoma sprawa, że jest to bardzo podobne do rzeczy, które tam wykonuję. Natomiast to mnie ciekawi. Osiągnięcia. Postrach życia. Czyli muszę zadać 1 000 000 obrażeń. Chciwy. Trzeba zdobyć 10 milionów złota.
Co? Pokonaj Lokiego w 10 rundach to może być pewien problem. Nie znam Lokiego. Liczba pokonanych armii wroga 250. Do osiągnięcia. Kolekcjoner 75. Aha, zebranych artefaktów. Walkirie doprowadzone do trzeciego poziomu przed wejściem do Demonis. Muszą być 4. To czyli muszę pamiętać, żeby nie wchodzić do Demonis, zanim je rozwinę. Pokonaj nieumarłego pająka i jego oddziały w ciągu 15 rund lub szybciej. Liczba zniszczonych armii wroga bez uzupełniania armii. Wow. 25. Okrutnik. Liczba utraconych oddziałów 10 tysięcy. To znaczy co, ja mam je tracić? Muszę powiedzieć, że to nie bardzo się z tym trzyma. Ukończone zadania w Nowym Kordarze 6. Nie no, będę musiał tu często zaglądać, żeby czegoś nie przegapić albo coś nie skopać. Tu, ale raczej będziemy się trzymali. O właśnie, to jest drzewko magii. Właśnie, mam coś tutaj do rozdysponowania. Medytacja zwiększa maksymalną ilość many i pozwala ci szybciej regenerować tę energię. Bardzo fajne, ale mam za mało runu magii. To jest dosyć dobre, bo zwiększa mój intelekt. A to zwiększa maksymalną ilość twojej many, jak również liczbę zwojów, które może pomieścić twoja księga zaklęć. Też bardzo interesujące, ale ja nie posiadam. Nie no, to po prostu podniosę sobie intelekt. Niech będzie. Aha, i mogę troszeczkę jednostek jeszcze dobrać. To może od razu, póki pamiętam. Tak. A z tym panem pogadamy w kolejnym odcinku. Tylko nie mogę wam obiecać, kiedy on się pojawi, gdyż ostatnio jestem bardzo zajęty. A mogę wam tylko obiecać, że nie będę przerywał kręcenia odcinków z King's Bounty Nowe Światy, co jest o tyle łatwe, że posiadam bardzo duży zapas odcinków na niepublicznym z tej właśnie serii. Także trzymajcie się.